Po raz kolejny na naszej scenie Miejskiego Ośrodka Kultury zrobi się bardzo światowo. Tym razem w Domu Kultury Koźle, w sali żyrandolowej, wystąpi zespół Trio Balkan String. Tutaj, jak sama nazwa wskazuje, wejdziemy przede wszystkim w muzykę bałkańską, ale też etno, jazz, bardzo pomieszane style muzyczne w wykonaniu trzech panów. Są w ogóle rodziną i grają na gitarach. Grają przepięknie, grają z niesamowitą energią. I tutaj usłyszymy naprawdę muzykę z całego świata, mimo że to Balkan String, ale jest tam tak wiele akcentów muzycznych z różnych regionów naszego globu, że na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jest tam przede wszystkim niezwykła energia, więc bardzo, bardzo Państwu serdecznie polecam na te ciężkie czasy. Taki wieczór na pewno każdemu z nas dobrze zrobi. Zapraszamy dwudziestego szóstego marca o godzinie siedemnastej do Kozielskiego Domu Kultury. Bilety na w w w kropka mok kropka com kropka p l można kupić online, ale można również kupić w kasach kin Chemik i Twierdza. Zapraszam serdecznie.